Zapomniałem wstawić ramki też tutaj. Aha, to już wszystko przyklejone. To już chyba tak zostanie aż do miodobrania. Chociaż w sumie to nie wiem. No nie zostanie. To się trzyma, widzę. Kratę mogę ściągnąć. A, korpusu nie ściągnę pewnie. Kurde. Zabimbały wszystko. Oj, kurde. Jak to poderwać teraz? Trzeba będzie to jakoś wyciągnąć jednak pewnie. Pszczoły obdymię, żeby ich nie zmiętolić. Kurde, zaczyna padać jeszcze, ja pierniczę. Kurde, ale przyklejone. A, fajnie się wyciągnie. To git. <laughs> Fajnie, nie? Trzyma się dołu, a nie góry. No i spoko. Zaraz to oderwę elegancko. Będzie. Trochę się nabudowały. A to zaraz sobie pójdą stąd.